W gorącym okresie przygotowań do występu Pogoni Szczecin w finale Pucharu Polski, który odbędzie się 2 maja, klub podjął decyzję o głębokich zmianach w tak zwanym pionie sportowym. We wtorek klub przedstawił komunikat o odejściu z klubu czterech osób, w tym Dariusza Adamczuka. A to dla szczecińskich kibiców niewątpliwie zaskoczenie. Adamczuk to były piłkarz Pogoni, wicemistrz olimpijski z Barcelony, reprezentant kraju. Sportowcami awansował do Ekstraklasy w 1992 roku, a później jego transfer do Eintrachtu Frankfurt był solidnym zastrzykiem finansowym. Adamczuk później grał we Włoszech, a głównie w Szkocji. Po zakończeniu profesjonalnej kariery związał się z Salosem, a gdy upadała Pogoń Antoniego Ptaka, przyłączył się do inicjatywy kibiców Pogoni Nowej. To te stowarzyszenie zapoczątkowało odbudowę Pogoni od czwartej ligi. Adamczuk znalazł się w strukturach Nowej Pogoni, pełnił kilka funkcji. Był drugim trenerem, ale krótko. Głównie odpowiadał za Akademię Pogoni, później za transfery w pierwszym zespole. Kilka lat był dyrektorem sportowym oraz wiceprezesem Pogoni, więc zdecydowanie prawą ręką Jarosława Mroczka. To Adamczuk nieprzychylnie wypowiadał się o zabiegach przejęcia Pogoni przez Alexa Haditaghiego. Gdy biznesmen z Kanady przejął rządy, zatrzymał w klubie Adamczuka. Mówił o odbudowie zaufania, wierze w budowę nowej Pogoni wraz z doświadczeniem Adamczuka, o drugiej szansie. Oto fragmenty komunikatu wydanego przez klub. Zmiany obejmują odejścia dyrektora pionu sportowego Dariusza Adamczuka, szefa skautingu Sławomira Rafałowicza oraz skautów pierwszej drużyny Rafała Żerebeckiego i Łukasza Waltera. Każda z tych osób w wartościowy sposób przyczyniła się przez lata do rozwoju Pogoni Szczecin. Klub pragnie wyrazić szczerą wdzięczność za ich zaangażowanie i profesjonalizm. Dziękujemy im za ich poświęcenie i życzymy wszystkiego najlepszego w dalszej karierze zawodowej, tłumaczy Tan Kessler, dyrektor zarządzający Pogoni. Dalej czytamy. Rozpoczynając nowy rozdział Pogoni Szczecin, ważne jest, aby każdy obszar organizacji był zgodny z naszą strategiczną wizją i ambicją zbudowania drużyny mistrzowskiego kalibru. Ta decyzja jest częścią naszego szerszego spojrzenia na rozwijanie kultury związanej z wysoką wydajnością, która odzwierciedla oczekiwania naszych kibiców i grupy właścicielskiej. Jesteśmy wdzięczni odchodzącym pracownikom za ich poświęcenie i życzymy im dalszych sukcesów w kolejnych etapach kariery.
Kto zastąpi zwolnionych? Decyzje jeszcze nie zapadły. A co stoi za nagłymi decyzjami? Plotek nie brakowało i nie brakuje. Dariusz Adamczuk był chwalony za wiele przeprowadzonych transferów i to, że Pogoń na transferach wychodzących zarobiła w ostatnich latach około 25 milionów euro. Krytyki również nie brakowało, bo pozyskiwane fundusze nie przełożyły się na konkretne sukcesy sportowe, a w ostatnich latach długi klubu urosły do około 70 milionów złotych. Pogoń między innymi płaciła dość dziwne, a przede wszystkim duże prowizje menedżerom za sprowadzanych zawodników. Dodajmy, że mniej znany, ale równie długo związany z Pogonią był Sławomir Rafałowicz. Od lat działał w cieniu Dariusza Adamczuka. W latach 80. i 90. był piłkarzem Pogoni, a w latach odbudowy trenerem asystentem i skautem.